Hej, zadam ci podstawowe pytanie. Może się na mnie obrazisz, może ci się to nie spodobać, ale zadam ci podstawowe pytanie, które już moja babcia świętej pamięci, która była porządną, wykształconą kobietą, zadawała, mówiła i edukowała mnie jakieś dokładnie trzydzieści pięć czterdzieści lat temu. Mówiąc, wnuczku, atrakcyjna kobieta to jest taka, która, tego nigdy nie zapomnę, tych słów. Bardzo ciężko spotkać atrakcyjną kobietę, ponieważ y, ba-, bardzo ciężko ją poznać, ponieważ ona zawsze ma wielu, wielu adoratorów. Ma wielu adoratorów i jak już ma jednego mężczyznę, to tak i tak ją wielu ad-, adoruje, ponieważ jest atrakcyjna, to jest logiczne. No, jeżeli jest kobieta ładna, y, ma atrakcyjność, no to ją podrywają, y, interesują się ją tabuny mężczyzn, tabuny, po prostu, tabuny. I no ciężko się do niej dotrz-, dostać, ponieważ ona ma faceta. A jeżeli go już nie ma, no to jest krótki okres, w którym go nie ma, ale już jest pięciu na jego miejsce, ponieważ wszyscy już wiedzą po kolei, bardzo wiele osób wie, że ona się z nim rozstała. Więc już jest kilku kandydatów, różnych kandydatów, którzy są nią zainteresowani. I to tworzy jej atrakcyjność. Są oczywiście różne atrakcyjności, i zewnętrzne, i wewnętrzne. Fajnie, jak jest zewnętrzna i wewnętrzna. Oczywiście to jest podstawą podstaw. Ale nie oszukujmy się i nie oszukuj się. Cały czas powtarzam. Nie oszukuj się, bo wielu jest oszustów tutaj mnie <laughs> oglądających, którzy oszukują sami przed sobą, patrząc w lustro. Nawet patrząc w lustro oszukują sami przed sobą siebie. Że ja mam taką wartościową, wiesz, ona jest, ona tylko czyta, ona jest, tak, ona jest panią lekarz, zwalasz na to, że ona jest panią lekarz, ona jest panią prawniczką. Ale ja tak na nią patrzę, mówię, też po prostu nie dowierzam, mówię, co ty do mnie mówisz? Mówię, czy, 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 czy ci normalnie wzrok siadł, czy, czy, czy uderzyło ci auto? Jeżeli to ma być twoja koleżanka, super, idealnie, trafiłeś. Fajnie, że masz mądrą, wartościową, fajną koleżankę. Gratuluję ci tego, bo trzeba mieć różne mądre, wartościowe koleżanki. Niekoniecznie muszą być ładne, to się zgadza. Ale Jeżeli to ma być partnerka na twoje życie, partnerka, z którą będziesz żył, partnerka, z którą ch-, ma, chcesz się obudzić za dziesięć, dwadzieścia lat, to jeżeli ona ci się na starcie nie podoba, <laughs> wizualnie mówimy, wizualnie. Wiem, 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 że będziesz mówił, że ona jest dobra, że ona jest taka, że ona ugotuje, posprząta, to, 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 ale ona ci się nie podoba wizualnie. To zapomnij o budowaniu dłuższej relacji, jeżeli ona na początku ci się nie podoba. To znaczy w skrócie, że ona nie jest atrakcyjną kobietą wizualnie. Po prostu. I w tym momencie moja babcia świętej pamięci naprawdę źle na ciebie spogląda, patrząc na to, co ty w tym momencie robisz. Moje jest takie zdanie w skrócie, że kobieta nie ma być nie wiadomo jak piękna, z którą jesteś z boku. Może być, oczywiście, że tak, nie ma problemu, ale powinna ci się wizualnie podobać, co również powoduje to, że ona jest atrakcyjna. I to widać często po tym, że ona ma wielu, wielu adoratorów. Ja wiele kobiet widziałem, intelektualnie szybowały w, w chmurach. Były tak nafaszerowane wiedzą, gotowały, prały, sprzątały, były z domów porządnych, zamożnych. Ale co? Ale żaden śmiałek się nią nie interesował. Po prostu siedziała na ganku i wyczekiwała. I by poszła prawie z każdym. Ale nikt jej nie chciał. Po prostu. Pomimo jej wartości, pomimo tego, pomimo jej czytania książek, pomimo tego, że miała fajną rodzinę, że była z zamożnego domu, że była wykształcona, szybowała intelektem w chmurach. Nikt jej nie chciał. Po prostu. I czy ona w tym momencie uważasz, że jest atrakcyjna? Kiedyś pamiętam, <clears throat> jakieś dwadzieścia lat temu, przyjeżdżało do mnie, nie wiem, tygodniowo kilkadziesiąt różnych kolegów. I ja miałem takie dwie sąsiadki.
które, które <laughs> zawsze mówiłem tym kilkudziesięciu różnym kolegom. Różni, z różni, oni byli i ba- bardzo przystojni, i z różnych domów, wykształceni, tacy i owacy, i owacy, i tacy. Ale naprawdę <laughs> przekrój ich był niesamowicie różny. I reklamowałem te sąsiadki, tą jedną, mówię, no fajna buzia, z dobrego domu, mówię, wykształcona, mądra, to, tamto. Padała jedna w odpowiedź, to sobie sam ją weź. Krótka była odpowiedź. No i ona gdzieś tam w końcu jakiegoś złapała. No bo nikt pomimo tylu tych wartości dookoła nie był nią zainteresowany. Druga tak samo siedziała w oknie na ganku. W końcu się pojawił taki czy owaki. Bo ona nie miała wyboru i on nie miał wyboru. I często takie związki, jeżeli on nie miał wyboru i ona nie miała wyboru, to są takie... Oni wiedzą, że no, oni nie mieli za dużego wyboru i mają tą świadomość. I to jest też takie, no, <laughs> tak bym powiedział, trochę na pół gwizdka, ponieważ gdzieś tam w ich głowie siedzi to wszystko, że oni nie mieli, <laughs> on nie miał wyboru i ona nie miała wyboru. Dlatego zachęcam cię z całego serca i pod tym się podpisuję jako Dariusz Myszka, aby twoja kobieta również była atrakcyjna wizualnie. Żeby nie była tylko twoją koleżanką, a ty robisz z niej później partnerkę, bo nie potrafisz poderwać innej kobiety. I to jest problem bardzo, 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 bardzo wielu mężczyzn, bardzo wielu kobiet i bardzo wielu związków, które w życiu dostrzegłem. Kiedyś tam, gdzie mieszkałem, siedziało dwudziestu chłop, chłopaków na murku i oni siedzieli na tym murku, wiadomo, piwko, nie piwko, jakiś tam, jakiś tam na tamten czas, <laughs> jakieś tam śmiechy, chichy. I żaden tak naprawdę z nich nie był w stanie poderwać nikogo innego, bo oni się chodzili do tego samego pubu przez dziesięć piętnaście lat i te same były dwie dziewczyny albo trzy, które się wymieniły. I oni się patrzyli na siebie, patrzyli, bo już nie mogli na nikogo innego się patrzeć. On nie był w stanie do innej zagadać. To wziął ją, no bo... A ona z kolei też nie była, nikt nie był nią zainteresowany, to wzięła jego, no bo nie miała wyboru i on nie miał wyboru. I tak się połączyli, no ale niestety po piętnastu latach, po dziesięciu już ich razem nie ma wspólnie, ponieważ były, byli parą <laughs> bez wyboru. Dlatego zachęcam cię do tego, żebyś miał wybór, żeby partnerka, która jest u twojego boku, również była atrakcyjną nie tylko intelektualnie, ale także wizualnie, żeby za nią mężczyźni również latali gdzieś w przeszłości, bo to świadczy o wizualnej jej atrakcyjności. A ta atrakcyjność w życiu ci się przyda, bo fajnie patrzeć, czasami tak jak ja patrzę na pewne pary, które mają po sześćdziesiąt lat, po siedemdziesiąt lat, po osiemdziesiąt lat i ja patrzę na tą kobietę w wieku siedemdziesięciu lat, mówię, Jezus, jaką on ma atrakcyjną kobietę w wieku siedemdziesięciu lat. Mówię, to jest coś pięknego zestarzyć się z taką kobietą. I tego ci z całego serca życzę. Trzymaj się ciepło. Hej!